W tym filmie odkrywam tragiczne życie i śmierć Louisa de Funèsa, jednego z najbardziej lubianych francuskich aktorów komediowych. Znany ze swojej eksplozywnej energii, wyrazistej twarzy i niesamowitego wyczucia czasu, de Funès stał się ikoną francuskiego kina w latach 60. i 70., grając w takich klasykach jak Szalone przygody rabina Jakuba czy seria filmów o żandarmie. Jego błyskotliwy umysł i humor burleskowy podbijały publiczność, ale za kulisami jego życie osobiste było pełne trudności i problemów zdrowotnych. Jak powiedział kiedyś Louis de Funès, uśmiech to najkrótsza droga między dwoma ludźmi. Dedykował swoje życie przynoszeniu radości milionom, ale jego własne życie dalekie było od łatwego. Jeśli lubisz dowiadywać się więcej o życiu ikon takich jak de Funès, nie zapomnij kliknąć przycisku lubię to i zasubskrybować nasz kanał, aby odkrywać więcej fascynujących historii o twoich ulubionych gwiazdach. Trudne dzieciństwo i wpływ matki na jego komediowy talent. Louis de Funès urodził się 31 lipca 1914 roku w Courbevoie w regionie Hauts-de-Seine we Francji, jako syn hiszpańskich imigrantów, którzy przybyli do Francji w burzliwych okolicznościach. Jego rodzice, Carlos Luis de Funes de Galarza i Leonor Soto Reguera, pochodzą odpowiednio z Sewilli i Galicji, ale uciekli do Francji w 1904 roku po tym, jak spotkali się z silnym sprzeciwem ze strony rodziny, która nie aprobowała ich małżeństwa. Ojciec Louisa, Carlos, miał szlacheckie korzenie związane z hrabiami Galarza, rodziną o baskijskim pochodzeniu, podczas gdy jego matka pochodziła z zamożnego środowiska w Hiszpanii. Jednak przejście z arystokratycznego komfortu do życia we Francji było naznaczone walkami, rozczarowaniami i nieuniknioną tragedią. Carlos de Funès, niegdyś prawnik w Hiszpanii, po przyjeździe do Francji nie był w stanie utrzymać swojego dawnego statusu i zaczął pracować jako szlifierz diamentów. Choć początkowo zapewniało to rodzinie pewną stabilność, wkrótce podjął serię ekstrawaganckich, ale nieudanych prób odbudowania swojego majątku. Jego przedsięwzięcia wyczerpały rodzinne zasoby, a finansowa ruina popchnęła Carlosa do desperackich kroków. Według biografa Louisa de Funèsa, Carlos upozorował własną śmierć, pozostawiając swoje buty, kapelusz i list pożegnalny nad kanałem w Paryżu, sugerując, że popełnił samobójstwo. W rzeczywistości uciekł do Ameryki Południowej w ostatniej próbie odzyskania fortuny. Niestety zamiast bogactwa zaraził się gruźlicą i zmarł z dala od domu. Porzucenie Carlosa pozostawiło jego matkę, Leonor, w rozpaczliwej sytuacji. Niegdyś zamożna kobieta o wysokim statusie w Hiszpanii, teraz musiała żyć w skromnym mieszkaniu w robotniczej dzielnicy Courbevoie, walcząc o utrzymanie swoich dzieci. Duma i gorący temperament Leonor nie wystarczyły, by przezwyciężyć poważne problemy finansowe, ale jej zacięta determinacja pozostawiła trwały ślad w młodym Louisie.
Jak wspominał jeden z biografów de Funèsa, Bertrand Ducal, w tamtych czasach nie było programów pomocy rządowej, więc Leonor musiała walczyć o każdy kęs jedzenia dla swojej rodziny. Chodziła do lokalnych sklepów i krzyczała na właścicieli, żeby dali jej kredyt. Sceny te często wprawiły Louisa w głębokie zakłopotanie. Reżyser George Lautner, który znał Leonor osobiście, wspominał jej wybuchy złości, opisując ją jako osobę, która krzyczała, tupała nogami i goniła ludzi w gniewie. Cechy te stały się później ikonicznymi elementami komediowych ról de Funèsa. Lautner zauważył nawet, komizm de Funèsa, jego postać, to jego matka. Dzieciństwo Louisa de Funèsa było naznaczone biedą i trudnościami. Nieustające wysiłki matki, by utrzymać rodzinę, ukształtowały jego osobowość i choć ją uwielbiał, Louis wstydził się ich sytuacji. Dorastał w świecie, gdzie niepewność finansowa była stałym towarzyszem, a publiczne wybuchy matki były źródłem upokorzenia. Jednak z tych trudnych czasów de Funès odkrył ważny mechanizm radzenia sobie – rozśmieszanie innych. Jego biograf zauważył, że zamiast poddać się rozpaczy, Louis nauczył się przekształcać swój dyskomfort w humor, używając go jako sposobu na radzenie sobie z wyzwaniami młodości. Jako nastolatek zdał sobie sprawę, że ma talent do rozśmieszania innych swoim dowcipem i fizycznym humorem, co zapoczątkowało jego dożywotnią relację z komedią. Mimo rodzącego się talentu do humoru, de Funès miał trudności w szkole. Uczęszczał do prestiżowego liceum Condorcet w Paryżu, ale jego wyniki w nauce były przeciętne, ponieważ miał problemy z koncentracją na studiach. Uznany za przeciętnego ucznia, ostatecznie porzucił szkołę, rezygnując z nadziei na konwencjonalną karierę. Bez kierunku i z ograniczonymi perspektywami, de Funès zwrócił się ku muzyce, znajdując pracę jako pianista w klubach Pigalle. To tutaj, w tętniącym życiem nocnym Paryżu, de Funès zaczął eksperymentować z komedią fizyczną. Grając na pianinie jazzowym, robił miny i gesty, próbując rozbawić personel i klientów. Jego pierwsza publiczność była niewielka, często ograniczona do kilku rozbawionych kelnerów, ale dało mu to przedsmak komediowego potencjału, który później ujawnił na większej scenie. Znany bliskim przyjaciołom jako Fufu, Louis de Funès płynnie mówił po francusku, hiszpańsku i angielsku. Jego wczesne pasje do rysunku i muzyki przynosiły mu pocieszenie w trudnościach życia rodzinnego. Mimo braku formalnych sukcesów w szkole, był utalentowany artystycznie i z entuzjazmem oddawał się muzyce. Jego czas w klubach Pigalle, choć skromny pod względem sukcesu, okazał się kształcący, ponieważ pozwalał mu łączyć talent muzyczny z rodzącym się stylem komediowym. W latach 40. de Funès podjął decydujący krok w kierunku swojej przyszłej kariery, zapisując się do szkoły teatralnej Simon, gdzie przez rok studiował aktorstwo.
Choć jego niski wzrost, łysina i niekonwencjonalny wygląd nie zapowiadały, że zostanie gwiazdą, jego unikalny talent do komedii fizycznej i błyskotliwy umysł zaczęły zwracać uwagę. W szkole Simon poznał aktorów takich jak Daniel Gélin, a te kontakty pomogły mu później zdobyć rolę. W 1933 roku, w tym nazwa produktu, który wywoływał u niego wybuchy śmiechu, podsiarczyn sodu. Wszystko to, imitując surowego nauczyciela, który uczył nas jego właściwości. To była jak wspólna tajemnica między nami, wspominał reżyser o swoim przyjacielu z dzieciństwa. Ostatecznie został wydalony ze szkoły po tym, jak został zamieszany w incydent z podpaleniem. To zapoczątkowało okres bezrobocia i dorywczych prac, z których był ciągle zwalniany. Jego syn, Olivier de Funès, wspominał ten czas. Po opuszczeniu liceum mój ojciec wykonywał różne drobne prace. Czasami zastanawiam się, czy nie koloryzował trochę swoich historii w wywiadach, bo nigdy o tym nie mówił w domu. Przez lata de Funès walczył o przebicie się w branży filmowej, przekonany, że jego niski wzrost i niecodzienny wygląd dyskwalifikują go do głównych ról. Nadal pracował jako pianista w klubach, jednocześnie grając drobne, często kredytowane role w filmach i produkcjach teatralnych. Dopiero później w karierze de Funès zaczął zdobywać uznanie w teatrze, a jego występy przyniosły mu umiarkowany sukces, co zapoczątkowało jego trudną drogę do sławy. Kiedy wybuchła II wojna światowa we wrześniu 1939 roku, Louis de Funès, wówczas 25-letni, został zmobilizowany, choć uznano go zdolnym tylko do służby pomocniczej. Ten wynik nie był zaskoczeniem, ponieważ 5 lat wcześniej, w wieku 20 lat, został uznany za niezdolnego do służby czynnego ze względu na niski wzrost, mierzył 165 cm i ważył tylko 54 kg, oraz historię gruźlicy w rodzinie. Kolejne badania w następnych latach potwierdziły jego niezdolność do służby czynnej. Mimo to został tymczasowo przydzielony do zadań niebojowych, takich jak prace ręczne i ziemne, i był przenoszony z koszar do koszar, zanim został stacjonowany w pobliżu Marny. Podczas dziwnej wojny Louis rozśmieszał swoich towarzyszy, organizując małe przedstawienia, w tym imitację Maurice'a Chevaliera z wielkim talentem. W kwietniu 1940 roku zachorował i został wezwany przed komisję lekarską, która niestety zwolniła go z powodu podejrzenia gruźlicy, choroby, której nigdy tak naprawdę nie miał. Do końca życia Louis wierzył, że uniknął walki dzięki pomyłce w dokumentacji medycznej. Tragedia uderzyła, gdy brat Louisa, Charles, zmobilizowany w 152. Pułku Piechoty, został zabity podczas niemieckiej ofensywy w maju 1940 roku, zastrzelony przez wroga w Sault-le-Bretelle.
Louis został prawnym opiekunem swojego osieroconego siostrzeńca, Eduarda. Choć dziecko było głównie wychowywane przez ciotkę, ponieważ Louis sam był wówczas w trudnej sytuacji finansowej. Zwolniony ze służby wojskowej ze względu na stan zdrowia, Louis znalazł się w serii dorywczych prac podczas niemieckiej okupacji Francji. Pracował jako szklarz, czyścibut, a nawet jako zbieracz złomu. W końcu znalazł większą stabilność jako pianista w barach. To w tym okresie poznał Eddiego Barclaya, producenta muzycznego, który później wspominał: Louis de Funès, tak jak ja, nie potrafił czytać nut, ale miał doskonały słuch i był niesamowitym muzykiem. Nigdy nie wspominał o swoim marzeniu, by zostać aktorem. Louis grał w różnych lokalach, często pracując na 12-godzinnych zmianach za niewielkie wynagrodzenie, czasem tylko za filiżankę kawy. George Lautner, reżyser, który znał de Funèsa w tamtym czasie, wspominał, jak widział go występującego w 1942 roku w Madeleine. W bistro w Bagatelle Louis grał na pianinie z wielką wprawą, ale kiedy miał scenę dla siebie, wskakiwał na pianino i zaczynał śpiewać. Jego umiejętność łączenia humoru z występami muzycznymi stała się później charakterystyczną cechą jego stylu aktorskiego, co widać w filmach takich jak Wielka Restauracja czy Cukier. Na początku lat 40. Louis dołączył do swojego przyjaciela, Eddiego Barclaya, zapisując się do nowego Międzynarodowego Konserwatorium Jazzowego w Paryżu, prowadzonego przez profesora Charlesa Henry'ego. Tam poznał Jeanne Barthélemy, sekretarkę dyrektora, która została jego drugą żoną. Ten okres życia pozwolił mu również spotkać przyszłe gwiazdy, takie jak Raymond Legrand, Robert Dussault i Albert Raisner, a także inne kluczowe postacie francuskiej sceny jazzowej. W 1942 roku, w wieku 28 lat, Louis postanowił zrealizować swoje marzenie o zostaniu aktorem. Zapisał się na kurs aktorski w szkole Simon i zdał egzamin wstępny, wykonując scenę z Skąpca Moliera. Choć jego czas na kursie był krótki, okazał się kluczowy. Tam poznał Daniela Gélin, który później dał mu pierwszą znaczącą szansę aktorską. Wspominając ten przełomowy moment, Louis opisał przypadkowe spotkanie z Gelinem. Wychodziłem z wagonu pierwszej klasy w metrze, a Daniel, którego już wcześniej spotkałem na kursie René Simona, wsiadał do wagonu drugiej klasy. W momencie, gdy drzwi się zamykały, krzyknął do mnie: „Zadzwoń do mnie jutro, mam małą rolę dla ciebie”. Mentorstwo Daniela Gelin okazało się ratunkiem dla Louisa, szczególnie w trudnych latach. Oprócz małych ról w teatrze, Louis łączył pracę jako pianista jazzowy, dając lekcje w ciągu dnia i grając w klubach w Paryżu w nocy.
W 1944 roku podczas niemieckiej okupacji uniknął wywózki na przymusowe roboty do Niemiec, tzw. STO, dzięki sprytowi dozorcy swojego budynku, który poinformował niemieckie władze, że Louis opuścił miasto dzień wcześniej. W 1945 roku z pomocą Gelin Louis zadebiutował w kinie w wieku 31 lat w filmie Pokusa Barbizonu Jeana Stelliego. W małej roli portiera w kabarecie Raj wypowiedział swoją pierwszą kwestię na ekranie z komicznym wyczuciem czasu, widząc klienta walczącego z drzwiami. Cóż, dzisiaj dostał swoją porcję. To zapoczątkowało jego karierę filmową, choć przez wiele lat był ograniczony do małych ról, często grając kilka postaci w jednym filmie, jak w Du Guesclin w 1948 roku.